Zjedz coś. Musimy przejść na jakiś kanał, gdzie Jawor może wejść. Albo ja, no nie wiem. Jak chcecie, to chodźcie, live jeden. Ale nie musicie.
Ja to bym się posikała ze śmiechu, gdyby ktoś mi taki panieński kawalerski zafundował.
Plus jeden. Znaczy ja to w ogóle jestem taki, że im więcej śmieszków, tym lepiej. Jeżeli kogoś obraziło to, albo uraziło jego honor, no to a przepraszam, już po prostu nie będę robił takich imprez. Po prostu chciałem się trochę pośmiać. Bartman stwierdził, że nam w ogóle cały Hogwart po postawi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Jawor.
Dzień dobry.
Przepraszam.
Słucham cię, Ewronie. Po co mnie zawołałeś?
Przepraszam. Przepraszam cię. Yy, przepraszam, że cię zawołałem. Słuchaj, no sytuacja jest taka, Jawor.
Mhm.
Ustalaliśmy... Yy, co ustalaliśmy? Że was będzie siedmiu, nas dziesięciu, tak? Takie initial było.
Tak jest.
Mhm. Wy dodaliście sobie tam busza, whatever. Tylko teraz pytanie, bo jest trochę niekomfortowa sytuacja, Jawor. Ale przepraszam cię.
No słucham cię.
Yy, co robimy z Bornami?
Ale może nie rozmawiaj już o tym, bo to co teraz robisz to jest placz i nie ma sensu drazyć tematu.
Mm, w sensie?
Jak Hunter będzie chciał to sobie to
Tak, ja płaczę, dokładnie, czat.
Co z Bornami jest nie tak?
wytłumaczcie, wiem, że chciales dobrze, ale wyszło źle i skończ temat, bo placzem tylko pogorszysz sprawę.
Yy, czy ja płaczę? Jezu, wy czat, dobra, nie mogę z wami gadać, nie da się z wami dyskutować, bo dla was dyskusja to jest, że ja płaczę o coś.
Ewron.
Yy, Jawor, jasne.
Ewron. No.
Yy, Zacha, przedstaw plan, bo mi się nie chce. Możesz?
A, a mogę.
Aha, to byś...
Oczywiście. No, mi się nie chce.
Okej, słucham.
Ja jestem graczem. Mów, mów Zacha.
E, Jawor, jak coś to Ewron ma dzisiaj troszkę gorszy dzień, bo komuś się nie
Nie, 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 przepraszam,
Okej,
spodobała jego
przepraszam.
rozumiem, Zacha, dobrze, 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 dobrze.
niespodzianka i nie przyjmuje do tego do wiadomości, że może się coś nie spodobać. Ale i Jawor, e, wracając do ustaleń, które wysłałeś na kanale ogólnym.
<laughs> Ja pierdzielę, nie mogę. Dobrze. Czemu każdy myśli, że ja się
Tak jest.
Mm, yy, powiedz mi, yy, czy ma być to oblężenie tylko domów, czy yy, wspólne razem z yy, Bornami?
obrażam? Tak. Nie przyjmuję do wiadomości, że zepsułem.
Znaczy no wspólnie tutaj z Ewronem jakby ustaliliśmy, że żeby Borni jakby byli też, nie byli wykluczeni z eventu, no bo w sumie trochę sadgę jak mają być wykluczeni z eventu, no to niech biorą udział w tym evencie jak najbardziej, nie?
Mhm. Mhm. Tak jest, czat, macie rację, obciągnąć wam.
Dlatego też postanowiliśmy, że Bornów jakby podzielimy tutaj, znaczy administracja podzieli, żeby według administracji było równo, no żeby też sobie wzięli udział, no H D M I jakby nie
Macie rację, zepsułem, przepraszam. Jezus, Jezu, jak śmiałem zrobić coś. Wybaczcie. Masz rację, Zacha.
Okej. To żeby było dziesięć slotów atakujących, czy jak?
braliśmy pod uwagę. Nie, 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 nie. On miało być na tej zasadzie, że ich jest yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak?
No bo ich jest teraz bardzo dużo. No nie, bo wiesz, pododawali ludzi.
Aha, poczekaj, bo dodał w Buźka jakiś doszedł.
Jeszcze Bush jest jeszcze,
Jest
Dobra, poczekaj.
no jeszcze tam.
Wafel. No bo generalnie wiesz, wy dodaliście Busha.
I jeszcze Mandy doszedł od tamtego czasu.
Doszedł Mandy, jest Wafel, Buźka.
Mhm.
No ogólnie ten Mandy, więc jest bardzo dużo ludzi.
Dziewięć osób jest, dziewięć osób jest wolnie.
No właśnie.
Znaczy, wydaje mi się, że jak będzie więcej osób w klepie, to będzie jakby więcej, więcej zabawy, dłuższy będzie event, także uważam i także powinni zostać,
Zebrałem.
Mhm.
zresztą tak jak już ustaliliśmy. Jeżeli chodzi o podział, no to tak jak mówię, podział bym zostawił administracji, żeby balans pozostał według administracji w miarę równy. No i, no i tyle, no tak jak napisałem.
Ale wiesz, zawsze możemy, no chyba, że, chyba, że wewnętrznie na przykład, bo widzisz, na przykład ja bym chciał, bo to też wiadomo, że administracja może ustalić, prawda? Ale też na przykład bym chciał Nojrachta nie dlatego, że jest jakimś, wiesz, wiadomo, skillowym, no bo to chyba, wiadomo, możemy powiedzieć, że jest takim medium graczem, prawda?
Mhm.
Nie obrażając ani nie ujmując. Yy, ale na przykład on robi bardzo fajne maszynki, wiesz, do jakiejś takiej armatnie, no nie? A wiesz, chcieliśmy zawsze jakieś fajne widowisko zrobić, więc też byśmy chcieli na przykład zapytać, czy ty byś, Jawor, chciał kogoś widzieć w zespole z Bornów, no nie?
No okej, okej. No to... No to w takim razie jak wy chcecie Nojrachta i wam zależy na Nojrachcie, no to nam zależy na Inwiaczku z racji tego, że wy macie Kubira i Tobiasza, my mamy tylko w tym momencie Busha, który ogarnia.
Ale czat, czemu dalej poruszacie temat? Czemu płaczecie? Przestańcie ryczeć. Czemu, czemu? Czemu dalej ci poruszacie temat?
No to żebyśmy mieli dwie osoby, które są bogami P V P, tak jak wy macie dwie osoby bogów P V P, to myślę, że wzięlibyśmy sobie Inwiaczka wtedy, a resztę niech podzieli już jakby administracja.
Nie ryczcie, no co wy? Nie potraficie zaakceptować tego, czy co? Mhm.
Czyli my możemy Inwiaczka wziąć, wy możecie wziąć yy, w takim razie Nojrachta sobie jakby zaklepać, a reszta administracji już podzieli według ich uznania, nie?
Mhm. Mhm. Czyli kogo ty byś chciał jeszcze raz?
Inwiego.
Uuu. Mocno, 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 mocno.
I w tym, Jawor, jest problem.
<laughs>
Bo my też chcemy Indiaczka.
Ale wszyscy...
No każdy by chciał inwiaczka.
Ale... Panowie, wy macie dwóch graczy...
Powiem ci tak, Jawor, to jest taki...
Powtórzę, ja tylko powtórzę.
Mhm, mhm.
Rare i...
Macie dwóch graczy, którzy ogarniają P V P. My mamy tylko jednego.
Oczywiście. No jak? Kogo?
No właśnie. No my mamy tylko Busha.
No jeszcze Mikiego.
Okej, Busha. No, czyli Miki nie ogarnia P V P, okej.
Wschodzą, wschodzącą, wschodzącą gwiazdę P V
No
Przecież to jest
P.
dobrze, ale, ale Miki jest już na...
top tier gladiator. A, wyłączył już, rozumiem.
Miki, Miki jest na poziomie Torka na przykład. Mi, Miki jest na poziomie Torka na przykład, tak?
Dobra, okej.
No to, no to wiesz, to jakby się wyrównuje.
A ten Buźka czat, on jest dobry, czy nie?
No bo Thorek też na przykład dobrze bardzo się klepie i uważam, że Miki jest na jego poziomie.
Mhm, mhm.
A jeżeli chodzi o takie osoby, które ewidentnie odstają skillem, no to na serwerze mamy tak na dobrą sprawę cztery osoby. Mamy Tubi-, yy, Tobira, tak zwane combo Kobi, yy, Tobiasz yy, Kubir.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Mamy Inwiaczka i mamy Busha w tym momencie. No wy macie dwóch, no to żebyśmy, żeby było sprawiedliwie, żebyśmy my też mieli dwóch, żeby było w miarę wyrównanie, no to wydaje mi się, że jak weźmiemy Inwiaczka, no to będzie wtedy jakby...
Okej.
Siema, ja tylko na
Siema.
Hej, hej, hej.
chwilę w sumie, że
Siema.
Fanka Ewrona, dzięki bardzo.
jak Miki jest <laughs> dużo lepszy ode mnie, ani razu z nim nie wygrałem, jak waliliśmy się jeden na jeden. To tylko takie, taka informacja.
No też trzeba, wiesz, pamiętać, Jawor, oczywiście to mówię już później, że wy bronicie, prawda? My nie, wiedzie, nie wiemy, gdzie wchodzimy i co jest...
Dla, dlatego wy będziecie, dlatego wy będziecie mieli przewagę ludzi.
Yy... Mhm.
Wy będziecie mieli przewagę ludzi, jak najbardziej.
Mhm, mhm, mhm. Czyli generalnie, finalnie chciałbyś tak, żebyśmy my, jeżeli z takich osób, że tak powiem, które byśmy chcieli, prawda? To ty byś chciał Inwiaczka, a my chcemy Nojrachta, a reszta według administracyjnie, tak wstępnie my, no nie?
Wy Nojrachta. No tak. Tak. Tak, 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 jak najbardziej.
Mhm, mhm. Czyli
A
Dobra,
reszta jest F F
jeszcze, jeszcze,
ja to notuję
A w zasadzie.
i,
jakby co.
Mhm.
I jeszcze dodatkową rzecz tylko muszę dodać co do kilofów, bo generalnie powiedziałem, że bez kilofów, no ale mamy mnóstwo koblarek, dlatego żebyś, ale żebyśmy my przechodzili sobie inside przez koblarki, no o ściany chodzi, nie?
Notuj, notuj. Mhm. Tam jest obsydian. Aha, aha. Nie, no to chodzi bardziej o ściany. Mhm, mhm.
Jakby my przez koblarki sobie normalnie kilofami będziemy przechodzić, no bo no nie będziemy teraz wszystkich koblarek przerabiać w jakieś pistonowe gówna, nie?
Nie, jasne, nie no, raczej o, o kilofy chodzi o to, żebyśmy nie robili jakichś podkopów kilofowych, no nie, czy coś takiego.
No, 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 no właśnie, właśnie o to chodzi.
Nie, no to wiadomo, no, wiadomo, że jak my byśmy natrafili się na jakąś koblarkę czy coś, no to też możemy tam haratnąć ten kobel, który się postawi, wiadomo, no nie?
Mhm. Pewnie, pewnie, no, no, no.
To bardziej chodzi o ściany, prawda, żebyśmy nie robili tuneli y, kilofami.
Tak. Tak, dokładnie.
A, czyli przez koblary możemy się przekopać, Jawor?
No koblarki tak, no wydaje mi się, że koblarki są...
No koblarki, koblarki są raczej drzwiami po prostu, które na jakby...
No tak, drzwiami kuboidowymi, no nie? Ale jak nie będzie kuboida...
Na kuboidy mają sens? Dokładnie, tak jak mówi ewron, no.
Czyli koblarki po prostu będziemy traktować jak drzwi, po prostu podchodzimy do koblarki, rozwalamy dwa koble i po prostu przechodzimy, no nie? Nie niszczymy koblarki, tylko przechodzimy przez nie.
Tak.
Coś jak drzwi. No, to dobra, no to, to jeszcze...
A, szkoda. E, Jawor, czyli... Nie, bo ja już na te koblarki mam ten.
<laughs> Jakiś pies, widzowie.
Dobra. <laughs> I to ja mam tylko pytanie jeszcze, Jawor.
Bartok?
Tak.
Rozumiem, że jakby możemy sobie
Dziękuję bardzo.
Siema Ewron, jeśli po raz kolejny opujesz mojego słupka, to dajesz mi V I P a, pozdro.
stawiać, roz, jakby rozwalać pod, pod jakieś tam mechanizmy, tak?
Jak...
Czyli jakby, czyli mechanizmami możemy się przebijać, ale po prostu nie kilofem.
Możemy nawet ustalić, że pół godziny przed eventem, dziewiętnastej trzydzieści, możecie zacząć już sobie rozstawiać wasze maszynki, a my nie będziemy ich ruszać.
Okej.
No, czyli tak jak było z Ereborem, no nie? Że mogliśmy się rozstawić wcześniej.
Tak jak było z Ereborem, możemy ustalić tak, dopisać to, że dziewiętnasta, od dziewiętnastej trzydzieści jakby totalnie nikt się nie klepie, nikt...
Nie możemy się bić do dwudziestej, no.
Tak, do dwudziestej zero zero i możecie...
Okej, okej, okej. No a my nie wchodzimy na teren zamku waszego, no bo wiadomo.
No, no, no.
No, tak możemy zrobić.
I wejście wam, i wejście wam zostawimy to od strony, gdzie jest największe, jakby największe puste pole, żebyście mieli największe pole manewru. Jest taki duży, pusty plac z jednej strony.
Mhm.
Także tam wam zostawimy puste miejsce, nie?
Hmm. Mhm.
Halo, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema.
Ja, ja przyszedłem się tutaj dowiedzieć, prawda, bo czat mi zdąży sprzedać, tak?
Dzień dobry. Inwiaczek, zaraz, zaraz będziemy rozmawiać. Na razie jest kilka spotkań.
Jesteś handlowany właśnie.
Zaraz będziemy, zaraz będziemy przeprowadzać spotkanie.
Macie spotkanie prywatne, tak?
Tak, tak, spokojnie, inviaczek, będzie twoja kolej.
Aha, dobra, dobra, to czekam. To czekam.
Mm.
Czyli Jawor. Podsumowując, no to, to, to ustaliliśmy już na stówę, nie? dziewiętnasta trzydzieści zawieszenie absolutnej broni, nawet sobie nie można tyśnąć łapką i my nie możemy wchodzić na wasz kuboid, ale możemy rozstawiać już powoli maszyny.
Mhm.
Do dwudziestej jest klepa. Ustalamy, że dozwol- pozwalamy Bornom uczestniczyć w konflikcie, żeby było więcej osób i było ciekawiej. Yy, na, na mocy rozporządzenia administracyjnego kto gdzie, ale wiadomo, że mamy swoich, że tak powiem, yy, wannabe.
No wy bierzecie Nojrachta, my bierzemy Inwiaczka, no i tyle, no.
Znaczy no, chcielibyśmy, no nie, wiesz, jeżeli się chłopaki zgodzą, no i administracja, no nie, to jest takie bardziej, wiesz, yy, nasze piki takie, wiesz, yy, kogo byśmy chcieli, no nie?
Okej. No jeśli się chłopaki z, jeszcze zgodzą, nie?
No ale nie będziemy zadysować za administrację, jak już ustalamy, że to administracja, no nie?
Jeszcze teraz tak, ja mam dodatkowe pytanie.
Mm.
Jawor, czy... Bo ty mówiłeś, że po prostu z jednej strony jest atak i teraz tak, czy yy, wy sobie chcecie wszystko zaopsować i ewentualnie wgrywamy plugin na rozwalanie opsa, czy robimy po
Co to za lurki, czat? Ale lurk fajna emotka, co?
Tak, plugin na Opsa musi być, no to chyba raczej administracja wie, nie?
prostu...
No bo, no bo mamy wszystko z obsydianu, nie będziemy teraz niszczyć obsydianu, żeby, wiesz, żeby postawić jakieś inne bloki, także obsydian jest jak najbardziej i on jest wszędzie, także no mamy go mnóstwo, także no Musi być niszczony obsydian, jakby.
Czat, zaraz dokończę o Hunterze, ale to bardzo krótko. Mhm. Mhm, okej. No to zobaczymy zaraz. To zobaczymy, co administracja powie.
Zacha, rozumiem, że notujesz to i będziesz to na tak zwany ogólny wrzucał, tak?
Tak, tak, tak. Jak skończymy gadać, to ja wrzucę, żebyśmy sobie jeszcze raz przelecieli razem, czy się wszystko zgadza.
Dobrze, dobrze, super, super, super. Okej, ja też poprosiłem Bartmana, żeby wrzucił to na zakładkę eventy i każdego oznaczył, no ale niestety jeszcze tego nie zrobił.
Bartman chyba jest dzisiaj gdzieś poza domem.
Okej, dobra, wszystko jasne.
Nie wiadomo, co tam się dzieje. Dobra, no to Jawor, jak będziemy znali, nie, bo po prostu mm, zastanawialiśmy się z tymi Bornami, a wiesz, ciebie nie było, to chcieliśmy się tylko, no bo wiesz, nie chcieliśmy powiedzieć, że będą w
Mamy komplet?
Mój syn mnie wciagnął w M C i tak was odnalazłem i oglądam od jeden sezonu mega beka P S
sojuszu z kimś, yy, jak, wiesz, wy byście nie chcieli czy coś, no nie? Dlatego, yy, no jak ustaliliśmy, że
No tak, tak, wiadomo.
popisz czy zmierzysz się z nim w Fortnite tylko off stream, żeby nie narobili ci wstydu.
są podzieleni przez administrację, przekażemy Bartmanowi, yy, kogo ty byś chciał, kogo my byśmy chcieli, no i tam zobaczymy, no nie? To jeszcze pójdę pogadać z Bornami, żeby im powiedzieć, jaka jest sytuacja, bo wiesz, na początku było tak, że my mieliśmy z nimi sojusz, no nie?
Dobra, to yy, ewron Jawor.
Więc jakby, no.
ewron Jawor, prosiłbym, otwórzcie teraz ogólny i czy tu się wszystko zgadza.
Mhm.
Ustalenia co do wojny. Podział bornów przed administrację.
No nie, usuń to dołącza.
Kto dokładnie dołącza do... Co?
Usuń to. Kto dołącza gdzie.
Czemu?
No bo to...
To wasze ustalenia są.
Dobrze, więc powtórzę jeszcze raz. To są rzeczy, które, osoby, które byśmy chcieli w teamie. Nie zmusimy ani jednego, ani drugiego, aby byli w tych teamach.
Rozumiem, ale to założenie jest takie, że jeśli ktoś się nie zgodzi...
Ale założenie jest takie, że my nikogo nie... No to wtedy nie bierze udziału w evencie, no my nie zmuszamy, administracja jakby dzieli. W sensie, wiesz, bo,
Ja pewnej
No tak, no administracja
bo na tej zasadzie...
rzeczy nie rozumiem.
dzieli, więc to są...
Czemu zamiast włączenia T N T na terenie
Znaczy, nie, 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 ewron, bo, bo teraz może wyjść tak, że ty
Mhm.
Cuboidawe planujecie zdjęcie go kompletnie?
pogadasz z Bornami i Borny ustalą, dobra, to my chcemy do was y, Inwiaczka, Cyfera i Nojrachta i oni powiedzą, my nie będziemy grać w enemy teamie, no to sorry, no to jakby, wiesz, to nie jest podział od
To tylko zrobi ten event mniej interesujący, bo armatki do oblężenia będą tylko na
Oni wiedzą, że może być...
góry przez administrację, tylko że no grają na siłę z teraz twojego jakby, z tego, co ty mówisz.
Mhm. Nikt nie jest nigdzie na siłę. Jezus. Chodziło mi o to, że na początku...
No właśnie, no, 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 ale...
Dobrze, okej. Mi pasuje, mi pasuje. Mogę dać reakcję, Zacha.
Dobrze.
Jezus. Chodziło mi o to po prostu, że na początku Borny były w sojuszu z nami absolutnym i trzeba im powiedzieć, że jest podział. I to tyle. No ja nie chcę nikogo nagabywać, żeby był ze mną.
Ale oni chyba mają tą świadomość, no raczej by, ja raczej już czytali, nie, że administracja ich podzieli i oni nie będą wiedzieli, jak jest podzielone. Tu chodzi o to, żeby brali udział w evencie, a nie o to, kto ma z kim jakie relacje. W sensie wiesz, o co chodzi.
Mhm, mhm, mhm.
Wydaje mi się, że nikt nie ma tutaj na tyle relacji. Paczol już przeprosił e, Bornów, także myślę, że tam w miarę to neutralnie wyszło, bo poszedł ich wszystkich oficjalnie przeprosić i raczej wydaje mi się, że nie ma takich relacji, żeby ktoś z kimś nie chciał grać i koniec, że usiądzie i powie, nie, ja z nim nie gram, bo jestem na niego obrażony, nie będę grał na siłę.
Daj ewron Shade'a tier jeden. Nie! Myślę, że tam nikt chyba takiego nie ma, nie ma tego.
Rozumiesz, co chodzi, nie? No właśnie, no, no nie ma takiej relacji, także nie będzie problemu, jeżeli administracja to podzieli. Także tak jak, tak jak mówię, żeby nie wyszło tutaj tak, że jakieś ustalenia będą poza administracją, niech administracja to od góry narzuci.
No bo teraz Zacha dał takie udzielenie. No bo dał do dzików dołącza inviaczeg, do Doomów dołącza nojracht.
No tak, no bo
Dałem wasze ustalenia, chłopaki. To nie są oficjalne ustalenia, to jak się zgad...
no bo to są jakby...
tak jak się wy dogadaliście teraz. Tak?
Tak się przed chwilą, Ewron, dogadaliśmy.
Dobrze, <laughs> dobrze, dobrze, dobrze.
O czy nie? Nie, czy nie?
Dobrze, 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 dobrze. Wszystko jest w porządku, nie ma problemu, przepraszam.
Byłoby więcej, ale jest jak jest X D H C
Ale nie przepraszaj, bo nie masz za co, Ewronie.
Nie, przepraszam, bo jeszcze, ja już tutaj czuję, że ktoś się zaraz obrazi.
Ewron.
Nie, nie, chodziło mi o to, żebyśmy nie dawali adminom z góry, że siema, ustaliliśmy, że nojracht do nas, inviaczeg do nas, tylko to były bardziej ustalenia, kogo ja bym chciał w teamie i kogo Jawor by chciał w teamie. Bo teraz, żeby nie było, że Bartman powie, Jezus, nie no, to nojracht chyba musi być w dumach, a no, inviaczeg musi być w dzikach, no bo wiesz, no jakby fajnie jakby Borni też mogli sobie ustalić między sobą, gdzie by byli, no nie?
Znaczy, wydaje mi się, wydaje mi się, że to jest akurat takie w miarę sprawiedliwe ustalenie, no bo, no bo powie, no bo nie oszukujmy się, no nojracht odstaje skillem od każdego, no oprócz Zachy, jeżeli chodzi o budowanie, o budowanie armatek i tak dalej, i mechanizmów, a inviaczeg odstaje skillem P V P, no i w momencie, gdy wy macie dwóch graczy skillowych, tak jak już mówiłem, to my będziemy mieli też dwóch graczy skillowych, czyli I M O będzie wyrównanie.
Mhm.
Dlatego wydaje mi się, że to akurat us-, to ustalenie akurat ma sens i cieszę się, że mnie zawołałeś, żeby to ustalić.
Mhm. <clears throat> No, to git, to git. No to chyba wszystko, tylko fajnie jakby to admin podzielił jakoś w miarę szybko, nie?
No właśnie fajnie by było, gdyby ten, no, no najlepiej, żeby dzisiaj to zrobili, no i nawet nie zareagowali na to, czy to przygotują, nie?
Najlepiej dzisiaj.
Bo tak na dobrą sprawę, wiesz, my sobie ustaliliśmy, że jest event w środę, a żaden z administratorów jakby nie, nie powiedział, dobra, ja wam zrobię ten event, ogarnę kuboid i tak dalej.
Mhm. No bo to w teorii yy... Verdi.
Znaczy, ja rozmawiałem z Bartmanem o tym i mówiłem o tym, jak sytuacja wygląda, powiedziałem mu, że to dokładnie opiszę, no i, no i żadnej jakby
Mhm.
Ewron, mógłbyś przeczytać mój poprzedni donaty?
reakcji z, od nich nie dostałem, nie?
Mhm.
Bo imo można tą sprawę poruszyć, póki gadasz z Jaworem.
Dobra, yy, no nic, ja zanotowałem przynajmniej to, o czym wy gadaliście.
Mm. Verdi będzie zdjęty, Kuboid, całkowicie.
Jeśli tutaj są jakieś zmiany, coś tu się nie zgadza, to mogę zmienić.
Będzie, będzie.
A potem już się dogadacie, nie wiem, czy ta administracja, czy jakkolwiek.
Okej.
No dobra. To przekażę Iwiaczkowi, że administracja podzieli i git. No i że to takie ten, że są takie ustalenia. Ale to kurczę, fajnie jakby...
Dobra.
Tylko czy Bartman... Czekaj. Czy Bartman coś napisał?
No właśnie niestety, niestety nie napisał jakby na to nic i, i prywatnie też do niego napisałem tak zwanej wiadomości prywatnej i też mi nie odpisał niestety nic.
Hmm. Mhm.
Tylko że akurat priv mu napisałem dzisiaj, nie?
Dobra, ale o co chodzi? O podział, czy o coś jeszcze?
Ale że wiadro
O po...
Jeśli chodzi o, o plugin, to to nie jest problem.
event teraz?
Jeśli chodzi o podział, to ja postaram się podgonić chłopaków tak, żeby dziś wieczorem jeszcze to ustalić.
No właśnie, żeby podział i żeby na zakładce eventy każdego oznaczyli, żeby to nawet przekopiowali moją wiadomość plus doda- dodali te ustalenia, które teraz do, jakby